Cześć, nazywam się Szymon Bugla. Właśnie jestem po egzaminie z muzykoterapii komórkowej dogłębnej. Zaliczyłem. Yy, Chciałem powiedzieć o takim przypadku najbardziej interesującym mnie, z którym mogę się podzielić. Chodzi o moją żonę z guz lewej piersi. Co roku był większy, powiększał się. Zrobiłem jedynkę, dwójkę i zacząłem pracować z małżonką. Pierś była w takim stanie, że był duży stan zapalny piersi, była, był duży obrzęk, była ciepła, bolesność. Zaczęliśmy robić, pracować z terapią raz dziennie, przeciwnowotworową. I po około dwóch, trzech tygodniach guz zaczął się zmniejszać. W ogóle żona zaczęła się czuć gorzej po pierwszym tygodniu. Ona oczywiście jako osoba, która robi akupresurę, to czyszczała sobie jeszcze na, na, na stopie przewody moczowe. I po dwóch poczuła nawet guzki w węzłach chłonnych w okolicach szyi i po dwóch, trzech tygodniach zaczęła, zaczęły się guzki zmniejszać. Czyli z jednego guza dużego, który był, zrobiły się mniejsze. I to wszystko.
Cześć, nazywam się Beata Zawadzka. Kamertonami zajmuję się od roku. Właśnie jestem po egzaminie, który zdałam. I chciałam Wam opowiedzieć o przypadku ostatnim z, mo- z mojej praktyki, który miałam, a więc pani, która ma lat osiemdziesiąt sześć, po leczeniu przez półtora roku przez psychiatrę różnymi środkami farmakologicznymi, które nie dawały żadnych rezultatów, to właśnie psychiatra skierowała do mnie tę panią w nadziei, że jeszcze może to pomóc. No i faktycznie po trzecim zabiegu drzwi, kiedy przyszłam na czwartą terapię, drzwi otworzyła mi właśnie moja pacjentka, uśmiechnięta, czekając na kolejny zabieg. Od tej pory zawsze jest z kamertonem Omem, który też pomaga jej wtedy, kiedy nie ma mnie. Dziękuję.
Cześć, jestem Gosia Klimczyk, jestem właśnie po egzaminie z, ze szkolenia związanego z muzykoterapią dogłębną komórkową. Jest to dla mnie coś zupełnie nowego. Uczestniczyłam w szkoleniu miesiąc temu i od tego się zaczęło. Miałam podstawową terapię oczyszczającą. Od tego czasu się uspokoiłam, także moje ulubione kamertony to C i G. Zresztą jestem dźwiękiem G, także to jest mój ulubiony dźwięk. I jestem bardzo zadowolona z, z poprawy nastroju i uspokojenia. Także teraz jestem bardzo zadowolona i polecam kamertony.